Na razie sobie ustawiam kamerę. O, widzę, mamy jednego widza. Dwóch. Mam słabe połączenie internetowe, to nie mam pojęcia, jak to dalej będzie. No, kogo mogę pierwszego powitać? Witam Cię, Machajo, witam. Jak tam zdrówko? Dobrze słychać? O, witam, witam Cię, Pawełku, witam. Byłem dzisiaj na fajnej wodzie. Bardzo sympatyczne miejsce. Dzisiaj tak króciutko tylko. Łapek, łapek, siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj naprawdę krótko, bo za 20 dziesiąta, żeby się dzisiaj specjalnie nie rozgadywać, bo... No dobra, słuchajcie, byłem dzisiaj na fajnej wodzie. Jestem ciekaw, czy oglądaliście mój ostatni film i zgadniecie, gdzie to było. Przy jakiej to... Okazuje się, że wielokrotnie przejeżdżałem koło tego miejsca. Witam Cię, Damianie. Na pewno, Damian, się spotkamy w tym roku. <clears throat> O, okej, Adam, w porządku. Ja też jutro będę, to się spotkamy. Czy mam zdradzić? No zdradzę za chwilę, zdradzę. Jest? Poważnie? No dobra, to o tym miejscu to już mi Paweł, znaczy ten, przepraszam.
Ten no. Robert, z którym byłem, wielokrotnie mi o tym opowiadał i stwierdziłem, że go namówię, żeby ze mną poszedł. Poszliśmy sobie tam. Jest to Fort Piłsudskiego przy ulicy Idzikowskiego. Sprawdźcie sobie na mapie. Witam, Borys Mak. A drugi zbiornik, zresztą tam kilka zbiorników jest takich małych też przy Idzikowskiego, to jest park Arkada przy Królikarni. Także jeśli chodzi o królikarnię, to trochę się z lekka zdenerwowany. A, karty nie opłacasz w tym roku? Tak, nie opłacam karty w tym roku. Jeśli chodzi o tą królikarnię, to tam swego czasu Robert łowił piękne okonie szczupaki. Ale któregoś dnia podjechał samochód, wyszło paru gości. Postawili sieci i po rybach. Siemanko, Pike Hunter. No. Co tam u was słychać? Sezon rozpoczęty, bo ja się szykuję do rozpoczęcia sezonu. Już niedługo. Pawełku. Także podjechali samochodem, zarzucili sieci po sprawie. Ale odwiedzę to miejsce razem z moim bratem, mam nadzieję. Tą fosę przy Idzikowskiego, Fort Piłsudskiego również odwiedzę. Bardzo urokliwe miejsce, zresztą mogliście zobaczyć na filmie u mnie. Od lutego zaczynasz? No ja też mam taki zamiar, Pawełku, od lutego zacząć sezon wędkarski. No i zobaczymy, jak to będzie. No w tym roku robię taki eksperyment i będę łowił z moim bratem. Mam nadzieję, bo jak nie, to go wyrzucę z kanału na zbity tego, tamtego, bo trochę mnie wkurza. No właśnie, za 2-3 tygodnie, ja od kwietnia, od lutego chcę zacząć. No któregoś tam lutego zacznę. <laughs> Dziś zakończyłem sezon, czekam na wiosnę, łapek, łapek pisze.
No zobaczę, no chciałbym się do tego lutego tak przygotować trochę. Troszeczkę tych mniejszych paproszków. No i wędka. Wędka będzie od Pawła. Także mam nadzieję, Pawełku, że coś ciekawego mi wybierzesz. Budżetowego oczywiście. Dobra, wrócę do tego waszego pomysłu spotkania widzów z łowcami drapieżników. Bardzo fajny, sympatyczny pomysł. Tylko taka moja sugestia, aby to był maj, to będzie początek sezonu szczupakowego. Moglibyśmy sobie coś zorganizować, jakieś ognisko, tak jak pisaliście, towarzyskie zawody wędkarskie. Bardzo fajna, sympatyczna sprawa by była. Musimy to jeszcze dobrze zorganizować, żeby wszystko jakoś grało. A najpierw trzeba się spytać na browar na start. Szkoda, że karta nie opłacasz, klenie biorą na Wiśle. No szkoda, szkoda. Znaczy szkoda, nie szkoda. To znaczy tak zdecydowałem w tym roku, że nie będę opłacał karty wędkarskiej. Spróbuję na tych wszystkich mniejszych zbiornikach w Warszawie. Chciałbym je wam wszystkim pokazać. Jak z najlepszej strony. Może komuś przypadnie do gustu, będzie chciał sobie przyjechać połowić. Wiem, dzisiaj trochę mu groziłem palcem, żeby się wziął w końcu Nygus do roboty. Razem z Mańkiem tworzymy fajną, fajną, fajną parę. Siema, siema Adam, Tito. Siemka, wędkarski celebryta, Łukasz, Lukas. Kiedy Lukas, wbijemy na Kępę Potocką, na pewno będę chciał tam wpaść. Dam ci znać, to się może tam spotkamy. Borys, ognisko nad Wisełką albo na żwirownię. No zobaczymy, to trzeba obgadać. To trzeba obgadać, tak mówiłem wcześniej, że najlepiej by było w maju to zrobić, bo będzie na pewno ciepło, sympatycznie. Poza tym rozpocznie się tak zwany sezon szczupakowy. Moglibyśmy coś takiego zorganizować, ale to jeszcze trochę czasu, także no, przez to mam słaby internet, także mam nadzieję, że nie zerwie. Co chwilę mi pokazuje, że mam niestabilny internet. Lubię czasem takie klimaty. Także tak sobie wymyślił, że opłacisz. Nie, Pawełku, nie opłacę. Właśnie w tym roku nie opłacę karty.
Oczywiście, że są, Pawełku, nie opłacę. Właśnie w tym roku nie opłacę karty. Oczywiście, że są w stolicy tutaj w Warszawie takie miejsca, gdzie naprawdę można się mile zaskoczyć. I jest ta ryba. Naprawdę jest. Jeszcze nie jest przeciągnięta siatami, aczkolwiek tak jak wtedy przy tym zbiorniku na królikarni opowiadał, jak ja tą rybę wyciągał. No niestety, powtórzę to jeszcze raz, podjechał samochód. Osobiście tego nie widział, ale pan, który tam mieszka w okolicy, wędkarz, opowiedział mu, przyjechał samochód, wpadło paru gości, przeciągnęło siecią. Pewne zlecenie. No, znowu mi pisze, że nie można połączyć się z czatem, spróbuję jeszcze. Niestabilny internet, także dzisiaj to taki light, trochę lipny. I nawet nie wiem, czy mnie widzicie. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie jeszcze raz powiem, że pomysł z tym spotkaniem jest dobry, jak najbardziej nie, a poza tym mam plany z moim bratem, także coś z tym czatem nie tak, widzę, że się zatrzymało, nie wiem. Tyle słabe, że jest za 7 już, któraś za 7 praktycznie tak na chwilę tylko, na chwileczkę tylko kupiłem sobie właśnie tą kamerę, chciałem ją wypróbować, zobaczyć, jak to wszystko działa. Rozmawiałem dzisiaj z Mańkiem, mówiłem, byśmy wspólnie wystąpili na żywo. Powiedział, że jak najbardziej jakoś to dogram i pokażemy się razem z Mańkiem, może nie w takim mrocznym jak dzisiaj lightem, tylko bardziej takim normalnym. W każdym razie byłem dzisiaj bardzo zadowolony, odwiedziłem fajne wody, na których się na pewno pojawię z moim bratem. Pewnie zrobię takie wypady niejednokrotnie na dany zbiornik, żeby dokładnie sprawdzić, co tam pływa.
No nic, czat stoi w miejscu, ja nic nie widzę, czy coś piszecie, czy nie. Dobra, nie będę się dzisiaj stresował, cały czas patrzę na zegar. Może mi się uda zorganizować mojego brata i pojedziemy z tematem. No nic, u mnie ten czat nie, ten zobaczę może w telefonie. Może w telefonie będzie ten czat. Jest telefon włączony. No słabe tutaj mam internet w tym pokoju, nie wiem o co, w tej kuchni nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, no wiadomo, no, pierwsze koty za płoty. Następnym razem będzie lepiej. No jest tutaj czat. A muszę wyłączyć, bo sprzężenie jest. Dobra. A muszę wyłączyć, bo sprzężenie jest. Dobra. Dobra, słuchajcie, będę kończył na dzisiaj. Sorki, że tak wyszło, że tak jest, mam słabe połączenie tutaj w tym. Że będę kończył już swój mrocznego lighta. Następnym razem postaram się, żeby było o wiele, wiele lepiej. W każdym bądź razie pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, dobranoc. Tak patrzę na zegarek, ale tutaj mam w komputerze na dole, ja patrzę na ścianę odruchowo. Jest za 40, więc trzymajcie się i pamiętajcie, łowcy drapieżników wracają do gry. Już mojego brata przycisnę. Miał być na lajcie dzisiaj, ale widzę, że go nie ma. Zresztą czat się zatrzymał tutaj na komputerze. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pozdrawiam.